No witajcie, moi mili. <laughs> Obiecałem, to jest. Musi być materiał, musi być materiał. Słuchajcie, ja jestem pod wrażeniem konferencji ostatniej. Santosa. No kapitalne, kapitalne. Ja jestem pod wrażeniem. To jest coś niebywałego, słuchajcie. Przyjechał, zarządził, pozmieniał po swojemu, ustalił nowe reguły, zmienił kod w DNA reprezentacji. No coś kapitalnego, podsuwał starszyznę, podsuwał tych, co się lubi, tych wszystkich zasłużonych, nowe reguły wyznacza. Ja go za to lubię. To jest, słuchajcie, to jest wstrząs. To jest wstrząs, to jest, słuchajcie, to jest szok. To jest szok. Ale nie tylko dla mnie, <laughs> dla Talika rządcy. On nie może dojść do siebie. No, to jest zawał. To jest zawał na polskiej reprezentacji. To jest zamach na polską reprezentację. To jest wstrząs. Ja jestem w takim, słuchajcie, jestem w takim szoku, że nie mogę dojść do siebie. Naprawdę, już tu 3 ekspresy już wypiłem. Ale to zszokowany jestem. Jak on się mógł tak zachować. To jest szok. I to przyjechał z Portugalii. I to tak rządzi. No nie wiem, no oby to był, słuchajcie, oby to był z tego efekt. No tu ktoś pisze, żeby zrobić ankietę. Słuchajcie, ja nie, słuchajcie, naprawdę, ja nie mam nastroju na robienie ankiet teraz. Ja nie będę nie robił żadnej ankiet online, będę się pytał, wiesz, i jeden, dwójka, a czy Santos, czy zmienić trenera może teraz. Słuchajcie, ja lubię, jak jest wstrząs, <laughs> mimo że to dotyczy mnie bezpośrednio. Wiecie, że Santos mówił do mnie na konferencji? On ze mną rozmawiał normalnie. <laughs> To był dialog. No nie po portugalsku, on mówi po portugalsku, ale ja mówię normalnie po polsku. I on miał tłumaczone i to wszystko szło, ale on mówi do mnie, to było troszeczkę takie no, osobiste do mnie, bo on do mnie to właśnie kierował te słowa, że sława i aleja zasłużonych to nie jest reprezentacja. To nie jest reprezentacja. Poza tym on mówi, że ja jestem publicystyczny. Słuchajcie, no ja jestem publicystyczny, <laughs> ja nie jestem newsowy. Ja żyję z publicystyki, wiadomo, ale chodzi o to, że słuchajcie, Prawda Futbolu jest kanałem, nie jest kanałem populistycznym. To nie jest kanał populistyczny. Prawda Futbolu jest kanałem prawdy i taka jest prawda. Taka jest prawda i słuchajcie, ja się tego nie wstydzę. Słuchajcie, ja nie sprzedaję newsów. Ja żyję z publicystyki. Ja jak mówię, że to jest wstrząs, to to jest wstrząs, to jest szok, to jest zawał. No słuchajcie, to ja się nie boję tego, ja się nie boję tego. Ja się nie boję tego słowa, tak jak się nie boję być bezwzględnym wobec Glika. Bo to już nie jest ten Glik, co kiedyś. To już nie jest ta świeżość. To już ja go raz tak, raz tak, ale dzisiaj, słuchajcie, To nie jest ten Glik. To jest, słuchajcie, to jest słaba dyspozycyjność przede wszystkim. To jest słaba prezencja. To już nie jest ta szybkość. Może skuteczność, ale to już nie jest ta szybkość. On jest wolny, on jest za wolny. On może i szybko myśli, on jest za wolny. On jakby nie nadąża za swoim myśleniem. Nie nadąża, te ruchy są naprawdę. To jest, no i co? No i brak powołania, no od razu. No ale nie ma, ale to nie ma litości. Nie ma litości. Ja nie mam litości, Santos nie ma litości i efekt jest jeden. Jestem, mówię w imieniu Glika, jestem poza kadrą. No i to jest efekt, ale to nie ma mieć o co pretensji. Nie ma, bo Krycha też, gdyby był powołany, to miałby 98 występ, a tak ma 97. <laughs> Nie ma setki, a nie będzie. Chyba nie będzie, bo to widzę, że bezwzględny jest. Tak jak ja jestem bezwzględny wobec Glika. No i tyle. Natomiast jeśli to ma być wstrząs, jeśli to ma być szok, to w imię przyszłości i ja się pod tym podpisuję. Ja się pod tym podpisuję, jeżeli wam się podoba to, co teraz powiedziałem, że wstrząs w imię wstrząsu, wstrząs w imię, moment, wstrząs w imię przyszłości, to zalajkujcie. Zalajkujcie, bo ja to nagrywam z serca. To jest dla mnie, wiecie jaki jestem. Ja jestem cały czas za prawdą, ja głoszę prawdę. Mam nadzieję, że się zgadzacie z tym, co mówię i zalajkujecie to wszystko. Natomiast szkoda mi Grosika. Szkoda mi Grosika, bo Grosik nie pęka na robocie. Grosik jest świetny, Grosik ma turbo, Grosik ma cały czas to przyspieszenie, to ostatnie podanie. On jak dostaje piłkę, to on tak pędzi z tą piłką do końcowej linii, że po prostu już nie wie, co z tą piłką zrobić. No, po prostu nie wie, komu podać, ale ma turbo. To jest turbo Grosik, słuchajcie, to nic się nie zmieniło. Nie, no, ja go tak lubię naprawdę z Kasią, że naprawdę uwielbiamy go. Świetnie, naprawdę, świetnie się na niego patrzy. Kapitalna sprawa. No i jego mi akurat szkoda, jego mi szkoda. No, Talik mówi, że czemu Grosik, ja mówię, no słuchaj. No nowe reguły są. Nowe reguły są, nowe reguły są. Także że mówię. Zresztą rozmawiałem z Mielcarskim. Powiedział, że będzie coś robił w tej sprawie, tam dorzuci te swoje 3 grosze od siebie, oczywiście po portugalsku. I może coś wskóra. Taka a propos, Skóraś jest powołany. Normalnie jest powołany do kadry na Mołdawię. Na Mołdawię. Na Mołdawię. No bo ja z meczu z Niemcami już po tym, co powiedział Santos, ja w ogóle nie biorę pod uwagę, bo to nie jest mecz. To nie jest nikomu niepotrzebny mecz. To jest nikomu niepotrzebny mecz. Natomiast Grosik, mówię, no, przydałby się na Mołdawię postraszyć troszeczkę Mołdawian. Jak go nie kochać? <laughs> Jak go nie kochać? Wspaniały chłop, wspaniały chłop, naprawdę. Zresztą na gali wyróżniony. No, wspaniały człowiek, wspaniały chłop, ale mówię, no nie jest poza kadrą, nie?
Natomiast Glika, nie wiem, bo coś mi się tu nie klika i dlatego. Glika nie jest mi żal. Nie jest mi żal. To nie jest chłop w reprezentacyjnej formie. Nie ma tutaj miejsca na takich zawodników. To nie jest kadra starżyzny, tylko kadra Orlen. Orląt. I tu nie ma miejsca, to musi być tip-top. Jest nowy sponsor i tu wszyscy mają chodzić jak w zegarku szwajcarskim. Nie, no czy portugalskim w tym wypadku, ale tu nie ma. Tam jest co prawda godzina do tyłu, ale nie może być żadnego opóźnienia reakcji. No nie może być. Nie może być, nie może być. No nie może. Nie. No słuchajcie, no, tu jeszcze ten Stańko mi przygotował, no słuchajcie, no widzę z liczby, no fatalny sezon. Czy brać go w imię doświadczenia? No nie wiem, słuchajcie, a Kuba, słuchajcie, <laughs> ja myślałem, że Kuba będzie normalnie oficjalnie powołany do kadry Orlen. <laughs> No ja myślałem, że będzie normalnie trenował. A to się, słuchajcie, to jest tak zakombinowane, że Santos otworzy furtkę na 16 minut i wparuje tam Kuba, jak ten byk wpuszczony na arenę, pomiesza 16 minut i z powrotem schodzi. To jest pożegnanie, bo Santos nie uznaje pożegnań. On uznaje, on ma szacunek do Kuby, ale <laughs> i teraz słuchajcie, ale on nie uznaje pożegnań. Ten mecz normalnie wywaliłby z kalendarza. Wywaliłby z kalendarza normalnie bez żadnego ściemniania. Bez żadnego ściemniania. On jest zdziwiony w ogóle, że purky. No, ale my lubimy takie sceny. I słuchajcie, on po 16 minutach ma zejść, ale nie na ławkę, <laughs> tylko do domu. <laughs> No i takie pożegnanie, no pomacha ręką pewnie. Nie, mówię, no mówię, to są nowe reguły, to są nowe reguły wyznaczane przez Santosza. Słuchajcie, ja Kubę lubię, także... Ale wiecie, dlaczego ja go lubię? Bo on wchodzi w pojedynek. On wchodzi w pojedynek, znaczy, <laughs> no przecież nie teraz. No. Wchodził w pojedynek, <laughs> no to już czas przeszły, ale on wchodzi w pojedynek, znaczy wcześniej wchodził w pojedynek, dlatego ja go tak lubię i on by się przydał. No teraz troszeczkę wchodzi w pojedynek ze zdrowiem. To muszę przyznać, że tak. Że w Wiśle też widzę, że to coś nie tak. Natomiast symbole nas też budują. My lubimy symbolikę, my lubimy właśnie takie mecze pożegnalne. My lubimy te gesty. My lubimy ten szacunek, którego na szczęście Santos ma do nas. Bo on poznał naszą kulturę już. I my to po prostu lubimy, jako kibice, bo ja jestem kibicem.
Jako kibice, jako fani polskiego futbolu. Czy my rozumiemy DNA, które buduje teraz Santos dla naszej reprezentacji, dla naszego polskiego futbolu? No słuchajcie, no właśnie dlatego właśnie, by to zrozumieć, on musi zmienić kod DNA i wtedy on jakby narzuci tą regułę i będzie robił to po swojemu, natomiast on generalnie mecz z Niemcami by wyrzucił z kalendarza. To jest mecz nikomu niepotrzebny, według myśli szkoleniowej Portugalczyka. Natomiast a propos Niemców, no świetny mecz widziałem teraz, U17. Kapitalna sprawa, kapitalna sprawa. To tam nikt nie odstawiał nogi, tam wszyscy grali na jeden kontakt, bajeczne zagrania, kapitalne prowadzenie 2-1, świetna, świetna, świetna forma, świetne, świetne bramki, kapitalnie, słuchajcie, otwórzcie sobie, bo słuchajcie, coś pięknego, jak nie reprezentacyjna myśl szkoleniowa grali. Kapitalnie, jeden, tu, tu, pyk, pyk, no nie no, bajka, te bramki, 2-1, prowadzenie meczu, narzucanie tempa, Niemcy się dwoili, troili, nasi grali bajecznie, bajecznie, słuchajcie, tam ktoś pisze, że może właśnie to, tak bajecznie jak Lato kiedyś, że Latę powołać. Słuchajcie, ale nie bądźcie złośliwi, naprawdę, nie bądźcie złośliwi. Ja nie mówię, że Latę powoływać, ale nie może być starszyzny, bo słuchajcie, bo trzeba w imię przyszłości robić wstrząsy i wywalać wszystkich w cholerę, naprawdę, bo to nie jest miejsce, to nie jest, to jest kadra, słuchajcie, to jest kadra Orląt. To jest kadra Orląt. Także nie róbmy tutaj jakiegoś domu starców, naprawdę, to jest reprezentacja. Natomiast wracając do meczu, Polska gra świetnie, U17. Natomiast miałem wrażenie, że od 80 minuty Niemcy podkręcili tempo. Niemcy podkręcili tempo i ja wam powiem tak, bo ja rozmawiałem z moim przyjacielem z Niemiec, że oni od 14 roku idą na maksa. I dlatego oni mają siłę na takie coś. Tak, mają siłę. My już siadamy, my nie robimy od 14 roku na maksa. Niemcy to robią. Niemcy to robią. Ja bym chciał, żeby nasi tak właśnie chłopcy podkręcili teraz tempo z racji wymiany pokoleniowej, żeby właśnie z Mołdawią, bo ja Niemców nie liczę. Ja w ogóle tym meczem się nie będę, ja tak jak Santos, ja nie będę przeżywał tego meczu w ogóle. On ma się odbyć, koniec. Natomiast będę śledził z uwagą mecz z Mołdawią i liczę, że od 80 minuty my podkręcimy tempo. A mamy czym? Mamy samych młodych chłopaków. My nikogo starego nie mamy. Wszyscy są odrzuceni. Dla tych, którzy teraz mówię, to dla tych, którzy teraz włączyli dopiero film. Mówię, bo mówię, jestem pod wrażeniem, cieszę się, że nowe zasady, nowe reguły. Mam nadzieję, że faktycznie to będzie kadra po myśli szkoleniowej Portugalczyka i słuchajcie, no i oby takie mecze, oby taka koncentracja, bo na Euro, myślę, że awansujemy, na Euro nie będzie zmiłuj się. Nie będzie się zmiłuj i to nie będzie się zmiłuj. Nie będzie się zmiłuj. Nie, słuchajcie. No ja wiem, że kadra Orląt, ale nie żal mi Glika. Nie żal mi Glika. To już nie ten Glik. To już nie ten Glik.